E, czy byli, czy byliście w związku dłużej niż rok?
Tak.
Jakimkolwiek. Czy ktoś z was już kiedyś uprawiał seks? Chcieliście mocne, to macie. Całowaliście się kiedyś, będąc z inną osobą w związku? Siemaneczko, kochani, witam was w kolejnym odcinku z serii Q and A bez cięć. Prosiliście pod ostatnim Q and A z Sylwią, żebym zrobił oddzielnie z chłopakami, bo jeśli jeszcze nie widzieliście, to robiliśmy wspólny Blaze House'owy Q and A bez cięć. E, zacząłem od Dominika.
Hi wszystkim.
Dominik, jak się czujesz z tym, że tym razem bez pomocy?
Czy już od teraz nie ma cięć, czy jeszcze teraz będą?
Nie. Ja jeszcze muszę wytłumaczyć, na czym to polega dla tych, którzy są tutaj po raz pierwszy.
Okej.
Otóż e, zadałem na Instagramie wam taką, w sensie wrzuciłem wam taką ankietę na Insta Stories, jeśli mnie nie obserwujecie, to tutaj zapraszam serdecznie, e, w której mogliście zadawać pytania, do Dominika też zapraszam, <laughs> w której mogliście zadawać pytania, na które będziemy odpowiadać przez piętnaście minut bez cięć.
Fajnie.
I to jest e, moment, w którym odpalam licznik, e, piętnaście minut leci i e, jedyne montażowe posunięcie tutaj to takie, wiecie, zoomy, jakieś coś się wrzuci, coś się wyrzuci, ale nie ma żadnych cięć, e, więc musimy odpowiadać mega spontanicznie. E, Widzicie nasze reakcje na wszystkie pytania. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeśli tak, to zostawiajcie łapki w górę. Tym razem pytania są mocne. Powiem wam, że zaskoczyliście mnie nawet bardziej niż jak było Q and A z Sylwią. Także e, be prepared. Pytanie pierwsze.
Czy to jest pytanie do mnie, czy do ciebie też?
To jest both.
Okej.
Znaczy będzie kilka pytań, które są typowo do ciebie, ale większość jest both.
Okej. Okej.
Co pomyśleliście pierwszy raz, kiedy się zobaczyliście? To jest pytanie, które się pojawia w sumie przy każdym chyba.
Eee, ja pamiętam, bo to wtedy było u Asi i to pierwszy raz się widzieliśmy, więc na początku wydawało mi się, że Paweł jest taki wredny.
Tak. Ja nie jestem wredny.
Ale <laughs> to było pierwsze, co, co jakby pomyślałem. Miało być pierwsze, co pomyślałem.
Czemu?
No bo ty wyglądasz na wredną osobę.
Nie jestem wredny.
Masz taką minę zawsze, jakbyś chciał kogoś zabić, więc generalnie tak właśnie wtedy wyglądałeś.
Bo ja jestem po prostu, to jest jak be prepared. Nie, nie wiadomo.
No, więc jakby, wiesz, jakby na początku pomyślałem, że pewnie jesteś wredny, ale jakby nie, nie rzucałem pochopnie wniosków, ponieważ e, no nie znaliśmy się wtedy.
A ja myślałem, że masz piętnaście max lat, albo dwanaście. W sensie jak wszedłeś, to byłeś też tak ubrany jak dwunastolatek.
Hej. A nie pamiętam, jak byłem ubrany, nie mam zielonego pojęcia.
I później mówię do Asi, Asia, don't be pedophile. No, w każdym razie tak. Pytanie kolejne.
No.
Co najbardziej lubisz w Dominiku, a co najbardziej Dominik lubi w tobie? Zaczynasz ty.
Mm, musiałbym pomyśleć. Chyba szczerość. Tak. Lubię.
<laughs> Tak, lubię.
Lubię szczerość.
A ja chyba najbardziej lubię to, że ty jesteś taki zdeterminowany do wszystkiego. W sensie, że jak coś trzeba zrobić, to ty zrobisz tak, żeby do tego doszło. E, nieważne, czy to jest coś, co ty musisz zrobić, czy coś, co musimy zrobić wszyscy i potrafisz nas zmotywować. Myślę, że to jest coś spoko w tobie.
Tak. Też tak myślę. <laughs> Zgadza się.
What's Dominik thinking about? Next.
<laughs> Czy jest coś, co najbardziej irytuje was w społeczności instagramowej? Jeśli tak, to co to jest? Ja myślę, że mamy jedną rzecz. Nie wiem, czy się ze mną zgodzisz w tym momencie, ale to, jak influencerzy wymuszają obserwowanie marek przez to, że im coś obiecują. W sensie, że obiecują coś odbiorcom, tak.
Tak, Jezu. Zaobserwuj D R Style. No to D R Style to i tak, bo to jest jeszcze moje, więc to trochę inaczej.
Y no tak, ale no to ten...
Ale przypuśćmy D R Style, dam ci pięćdziesiąt tysięcy follow, sześćdziesiąt serduszek i udostępnię twój profil na Instastory.
Tak. To po prostu udowadnia chyba wszystkim, że ci influencerzy nie mają influence. W sensie, że
Tak, więc jeśli współpracujecie z marką, tu mówię do części influencerskiej i marka chce, żeby faktycznie przeszły do niej obserwujące, ale to zróbcie to w naturalny sposób, jakiś fajniejszy niż obiecywanie czegoś innego za coś innego i później wy dacie to follow albo go nie dacie, dacie unfollow i ta osoba też da unfollow tej marce i marka nie wróci.
organicznie to musi być. Właśnie, plus tu jest też ten case, że przyzwyczajacie odbiorców do tego, że no, że coś muszą do właśnie, że to nie ma żadnej takiej organicznej kumplowania się, że coś w tym stylu, nie?
Że coś muszą dostać, żeby gdzieś tam przejść. A jakby to... Nie wiem, mi to się nie podoba. No.
Next. E, czy byli, czy byliście w związku dłużej niż rok?
Tak.
Jakimkolwiek?
Tak.
Ja może półtora byłem w jednym, ale z przerwami, więc w sumie jakby te przerwy odjąć, to byłby rok max.
No ale jak z tą samą osobą i pomiędzy tym nie miałeś nikogo innego, to... No, no to nie wiem.
Nie wiem, nie wiem jak odpowiedzieć na to pytanie.
No tak.
Chyba nie.
<laughs> Okej.
Kolejne. Gdybyście wygrali w Totolotka, pierwsze co byście zrobili to...
Zacząłbym przeglądać domy i inne nieruchomości.
Ja chyba też bym kupił dom, a później resztę bym zainwestował i rozdał przyjaciołom, którzy mi pomagali do tej pory.
No ja myślę, że jakby pierwsza, pierwsza rzecz, to bym na pewno myślał o domu, e, że mieć swój taki wymarzony.
Trochę. No. Wielki, duży, big man.
Później bym sobie walnął samochód, no bo czemu nie? A resztę bym zainwestował, mądrze rozdysponował i rozdałbym też właśnie rodzinie czy znajomym.
No.
E, tylko musiałbym pomyśleć oczywiście ile.
I komu?
No to też.
No. <laughs> Czy mieli, czy mieliście kiedyś taką spinę, że nie odzywaliście się do siebie przez kilka dni?
Tak. Nie.
Nie. My nie mamy takich spin.
Nie.
Znaczy, jak mamy jakieś spiny, to są głównie o, o to, kto wstawi zmywarkę lub wywiesi pranie i trwają siedem i pół minuty.
Tak.
Max.
O to długo.
No to tak, że po prostu się rozejdziemy po pokojach na chwilę, ale za chwilę znów wracamy i jest.
Rozumiem. No nie, nie, nie mamy spin.
Nie.
Gdybyśmy mieli spiny, to byśmy już nie mieszkali pewnie razem.
No pewnie tak. Next. Czy kiedyś uciekliście ze szkoły? Ja tak.
Tak.
Ale moje ucieczki ze szkoły wiązały się z tym, że pisałem do mamy: ej mamo, nie idę do szkoły, albo ej mamo, wychodzę ze szkoły i elo.
A nie, to ja raz byłem na takich prawdziwych wagarach.
Tak?
Tak, byłem zestresowany na maksa.
U mnie zawsze był telefon później do rodziców, więc moja mama jak była uprzedzona, to przynajmniej mnie kryła.
Ale finalnie i tak jakoś powiedziałem, wszystko tak wyjaśniłem, że później mama myślała, że my wtedy nie było, byliśmy u alergologa, więc i tak mi napisała ten, usprawiedliwienie.
Kocham.
Yes!
Yes. Pomagacie sobie nawzajem?
Tak.
Tak. Wydaje mi się, że tak.
Ja Pawłowi przed chwilą pomogłem tło ogarnąć, bo nie założył nawet tego, jak to klipsa i tło się samo tak rozwijało do ziemi.
Ja Dominikowi czasem pomagam Wyjąć zmywarkę. Albo coś w tym stylu.
Tak!
Tak. Albo wybrać zdjęcie na przykład często mu pomagam, bo przychodzi do mnie i mówi to, to i to.
Tak! O, tak. Tak.
Mówię to albo nie to.
<laughs>
I pogadane.
Boże, mam straszne włosy i nie da tutaj się robić cięć i będzie mi... O! Jas!
Często pożyczacie od siebie ubrania? Nie często, ale czasem się zdarza.
Nie. Ale zdarza się. Tak, zdarza się, ale nie jest to tak, że nie wiem, co drugi dzień przykład albo codziennie, albo odwrotnie.
No. Nie, nie, nie.
Nie.
Nie, nie, nie. Ale czasem tak.
Czasami jak coś trzeba.
Czy ktoś z was już kiedyś uprawiał seks? Chcieliście mocne, to macie.
To ty chciałeś chyba mocne.
Ja napisałem, że były mocne, ale nie wiedziałem, że aż tak.
A kiedy wrzucasz ten odcinek?
Nie wiem, w, środ- w środę.
Aha, to odpowiedź jest u mnie na kanale wczoraj. <laughs> ale, ale no. <laughs> Więc tak, Paweł, teraz twoja odpowiedź.
Pamiętajmy, że jesteśmy już dorośli i mamy trochę lat, więc raczej tak.
Strasznie niepewnie odpowiedziałeś.
A to dwa razy mam to pytanie. <laughs> Czy gdyby była taka możliwość, to zamieszkalibyście w Los Angeles?
E, zależy co, o czym mówimy w momencie, kiedy mamy możliwość.
To znaczy, że...
Czy możliwość finansową, czy możliwość, bo tam będziemy pracować, czy, czy jak to działa?
Both chyba.
Bo jeśli bym miał taką możliwość i bym nie musiał się niczym martwić, to jak najbardziej, od razu bym wyjechał do L A.
No ja też chyba tak.
Ale ze względu, iż no, nagrywamy na YouTubie, gdzie oglądają nas głównie osoby z Polski, mamy tutaj też głównie współpracę, to ja sobie nie wyobrażam, żeby wyjeżdżać gdzieś za granicę. Byśmy byli bardzo daleko od was.
Chociaż była kiedyś taka influencerka, która w Stanach nagrywała do odbiorców polskich i dobrze jej szło chyba. Saruska? Sara? Tak się nazywa?
Okay. A czemu mówisz w przeszłym, że dobrze jej szło?
Bo dawno nie oglądałem jej, więc nie wiem, czy dalej coś robi, ale bardzo długo to robiła i dobrze jej szło.
No właśnie, czyli może już nie idzie. <laughs> Nie no, jakby wiesz, da się nagrywać w ogóle, ale często też niektóre marki na przykład będą chciały, żebyście byli na miejscu, bo potrzebują coś z wami zrobić, na przykład jakieś zdjęcia do kampanii i wtedy odpada ci to już, bo, bo nie możesz.
Wtedy mówisz, wysyłacie mi fotografa tutaj, L A calling to you i go.
Tak, albo samolot. No.
Dobrze, next. Czy któryś z was całował się z Sylwią w usta?
Szczerze mówiąc nie pamiętam, czy, czy w usta kiedyś. Pewnie jakiś buziak był pewnie, ale nie wiem, nie jestem pewien. Nie pamiętam, nie, nie biorę pod uwagi aż tak bardzo do pamięci takich rzeczy. <laughs>
No, u mnie już była ta odpowiedź w Q and A bez cięć z Sylwią, więc zapraszam was serdecznie.
O. Kaptur mi spada.
Dostałeś kiedyś mandat?
Dwa.
Ja chyba jeden.
Ja dwa.
A nie, ja też dwa. Ale to ja dwa razy jak jechałem komunikacją miejską, dlatego nie jeżdżę.
Jeden w metro, jeden w samochodzie. No właśnie.
I raz to była taka akcja, że typek, miałem taki czerwony plecak i właśnie to było, to mnie utwierdziło w tym, że nie powinienem nosić kolorowych rzeczy. I typek złapał mnie, w sensie kaner, złapał mnie w metrze, tym takim przejściu między metrami.
Mhm.
A miałem wtedy przeczucie, zamów Ubera, a nie jakieś metro. I mówił, że takiego typa właśnie gonił rano, który nie miał biletu i mu uciekł z czerwonym plecakiem.
Aha.
I to nie byłem ja, ale on myślał, że to ja, a ja też nie miałem biletu, więc...
No cóż.
Ulubione jedzenie to... I teraz na trzy, cztery. Trzy.
A ja nie mam ulubionego.
A ja mam. A myślę, że masz to co ja.
A ja nie. Nie.
Ale zjebam. Zepsułeś.
<laughs> Co zrobiłem?
Zepsułeś.
Okej.
Myślałem, że to będzie telepatia.
Nie, no bo ja mogę powiedzieć, że to sushi, ale to nie jest chyba jedno z ulubionych, takie na maksa.
Sushi, no. Ale to jest moje... W sensie to jest takie, że mógł jeść je praktycznie codziennie. To i sałatka żyniowa.
Okej. To nie, ja nie mam takiego ulubionego.
Okej. Wolelibyście być dwa razy szczęśliwsi, czy dwa razy mądrzejsi? W sensie, że niż teraz. Pewnie o to chodzi.
Ja bym wolał być szczęśliwszy.
Ja chyba też, bo u mnie to by nic nie zmieniło, jakbym był dwa razy mądrzejszy. No, nic by to nie dało.
Okej. Jakby ja też wolę być szczęśliwy niż mądry.
W sumie that's true.
Głupi, a szczęśliwy. <laughs>
Jest. Szykujecie w najbliższym czasie jakiś duży projekt?
Ja szykuję.
Możliwe, że tak.
Ale to się wszystko przedłuża i nie wiem, mam nadzieję, że, że tak.
We will see. Jakby proponujemy obserwować, będziecie wiedzieć wszystko na bieżąco.
Tak.
Jak myślicie, kto zerwałby prędzej waszą przyjaźń? Pozdrawiam. Pozdrawiamy cię również.
Myślę, że nikt.
Ja też myślę, że nikt. Że to by musiało rozpaść się samo.
Bo jakby to tak nie działa. No, to musiało się samo rozpaść, ale tak to nie.
No nie, nie ma tutaj odpowiedzi na to pytanie.
Nie. Nie, nie.
Ostatni dzień Ziemi. Jutro wszyscy umierają. Co powiecie sobie nawzajem?
<laughs> Bye!
Bye. <laughs> No totalnie to samo myślałem.
<laughs> Nara! <laughs> I tyle.
Czy wasz golf był inspirowany P P V? Czy to zbieg okoliczności, że są takie podobne? Totalnie nikim się nie inspirowaliśmy przy tym golfie.
Nie, w sensie, bo wiecie, macie napis prosty The Blaze House i Paweł rzucił, że chciałby mieć golf. E, więc pierwsze, co przychodzi do głowy, to jest nałożenie napisu albo tutaj, albo tutaj właśnie, więc jakby fajniej na szyi wygląda.
No to a, albo tu, albo tu. A że tutaj są wszystkie, więc stwierdziliśmy, że na szyi, no.
Bo ja też golf zakładam na przykład często pod coś, więc wtedy by nie było widać, a tak to tutaj widać, więc nie.
Więc nie widać by było. Nie, nie był inspirowany.
No to dużo marek tak robi.
A poza tym tak właśnie o to chodzi. Dużo marek robiło już te golfy.
Dokładnie.
I no. Jaki obowiązek domowy sprawia wam najwięcej trudności i czego nie lubicie robić? Wszystko mi sprawia trudność, jeśli chodzi o obowiązki domowe. Na przykład ostatnio miałem trudność z zamontowaniem worka do odkurzacza.
I...
I okazało się, że to nie była moja wina, ponieważ poszedłem z tym do Filipa i Filip też nie potrafił tego zrobić. Więc jest to wina naszego odkurzacza.
Ja nie lubię wynosić śmieci.
O tego też nie lubię. Ja nie lubię też wkładać rzeczy do zmywarki, e, rozwieszać prania.
Dobra, ty w ogóle nie lubisz sprzątać.
Nie, ja, ja się nie nadaję do tego po prostu, zacznijmy od tego.
Tak.
To po prostu nie, nie działa. Nie. Ostatnio odkurzałem w pokoju. A te, a tobie?
Tutaj?
Tak, tutaj.
Okej. Ewidentnie sprawia ci to kłopoty.
Teraz ty.
No ja powiedziałem już, wynoszenie śmieci.
No mówiłem. Co? A, to mało.
Tyle. Mało, no ja umiem ogarnąć.
Czy chcielibyście mieć dzieci? Jak tak, to ile?
Ja nie chciałbym mieć. Mam psa.
A ja bym mógł mieć dwójkę.
Okej.
Tak, bo mam tylko dwa imiona w głowie. Więc więcej bym nie mógł, bo musiał myśleć znowu nad tym.
Okej, rozumiem. Nie, ja nie potrzebuję.
Może kiedyś mi się to zmieni.
Uwaga, mocne pytanie od y, Karoliny Sochiek. Czy pączek z jagodami to jagodzianka? Ja uważam, że almost tak.
Nie. A dla mnie nie. Bo jagodzianki mają jeszcze kruszonkę na wierzchu, a pączki z jagodami nie mają. Więc to są dwie różne rzeczy.
Ale kruszonka to jest whatever, mogą być jagodzianki bez kruszonki.
Ale nie może być pączka z kruszonką.
A może być.
Widziałeś kiedyś takiego?
No nie, ale można zrobić.
No właśnie, więc nie ma.
Okej, no masz rację w sumie.
Ha! Odpowiedziałem.
Karolina, mam nadzieję, że jesteś usatysfakcjonowana tym.
Tak, myślę, że musisz zatwierdzić, że tak jest.
Całowaliście się kiedyś, będąc z inną osobą w związku? Albo odwrotnie.
Czekaj, że byłem...
Całowaliście się kiedyś z inną osobą, będąc w związku. Że byłeś z kimś i z kimś innym się całowałeś.
Okej. Nie. Tak. <laughs>
To tak czy nie? Bo tutaj akurat jest dość duża różnica między tak a nie.
Wait. Tak, ale był to bardzo rozpadający się związek, więc czułem się jakby nie. Ale było to tak.
Hmm.
Mhm. Paweł?
No ja tak, no ale to chyba już nikogo nie dziwi.
Okej. Okay. No to w sumie racja.
Kiedy Q and A z Filipem? E, planowałem go nagrać soon, jednakże jest godzina czternasta, a Filip śpi.
Ja powiem nie wiem. Faktycznie, on śpi.
No, <laughs> tak jest. Także jeśli wbijecie tutaj pięć tysięcy łapek w górę, to automatycznie pojawi się Q and A z Filipem. Jeśli uda mi się go dzisiaj zwlec z łóżka.
I obudzić.
I obu... no, to both, to o to chodzi samo.
Tak, tak, to właśnie to samo.
Tak, także zostawiajcie łapki w górę. Traktujecie się bardziej jak przyjaciele, czy jak bracia? Ja myślę, że...
Chyba przyjaciele.
A ja myślę, że ja bym jeszcze traktował jak taką rodzinę.
Nie, bo bracia...
Taki młodszy brat.
Z bratem to mi się zawsze kojarzy, żebym się gdzieś, nie wiem, nawalał czy coś.
No ja bym...
A my się nie bijemy.
No właśnie, szkoda.
<laughs> Więc bardziej chyba przyjaźń, ale taka rodzinna przyjaźń, o.
No tak, taki...
Tak, wiesz jak to, no wiesz o co chodzi.
Jest. Be honest, jesteście szczęśliwi cały czas, czy macie dni, kiedy na przykład nie macie siły wstać z łóżka? I
Aż tak, żeby nie wstawać z łóżka nie miałem nigdy, ale mam czasami gorsze dni.
ja mam tak, że mi się czasem nie chce nic i wtedy nic nie robię. Tak, nie ma co walczyć po prostu z tym.
Okej.
Jak ci się nie chce, to nie robisz i tyle. Trzeba być po prostu, wiecie, żyć w harmonii ze sobą samym.
A ja właśnie z tym walczę.
Tego widzisz, jak ja mam dzień, że nie mogę wyjść z łóżka, to ty nie możesz mówić, robimy coś, jedziemy gdzieś, to trzeba to zrobić i to.
Nie, ja właśnie was motywuję wtedy. To się nazywa motywacja. Zewnętrzna i wewnętrzna jest ważna.
Uważacie, że druga osoba docenia to, co ma, na przykład czy Paweł docenia to, co ma według Dominika i na odwrót. Ja myślę, że ty doceniasz. Że chciałbyś więcej, ale to jest jakby ludzka chyba potrzeba, że zawsze jak masz coś, to chcesz więcej.
Ja bym chciał bardziej doceniać to, co mam. Bo ja mało doceniam moim zdaniem.
A ja myślę, że doceniasz mimo wszystko.
Mimo wszystko tak, ale mógłbym bardziej doceniać małe rzeczy.
No, zawsze można bardziej. O właśnie, tego ty nie umiesz, ciesz się z małych rzeczy.
Tak, dokładnie.
Sylwek zawsze tak mówiła.
Eee, a czy ty doceniasz?
Ja myślę, że tak.
Ja myślę, że nie.
Czemu nie? Ja doceniam.
Nie wiem, tak chciałem wprowadzić tutaj trochę grozy.
Ja doceniam, że ziemniaka kupię i jest super, że mam duży pokój, że dużo jest tutaj fajnych rzeczy.
Tak, nie, doceniamy, doceniamy raczej. Blazik też docenia to, co ma, prawda? Ale chciałby więcej. Śmieci chciałby więcej.
On chciałby więcej.
Więcej śmieci jeść.
Co tak szczerze sądzicie o edukacji? Czy według was warto stawiać na dobre wykształcenie? To jest już case, który ja poruszałem kilkanaście razy, że uważam, że w tych czasach jakby wykształcenie, które jest potrzebne, to tylko do takich wolnych zawodów typu prawnik, lekarz, architekt, ee, co jeszcze jest takich jest?
No jak wiadomo, to nie chodzi o to, żebyście nie szli teraz i się nie uczyli i koniec.
Tak, tylko że to są takie, gdzie to jest necessary totalnie.
Ale fakt, że jest dużo różnych miejsc pracy e, i możliwości, gdzie tak, gdzie nie potrzebujecie tej edukacji.
Gdzie liczy się doświadczenie, a nie, no... I często jest tak, że wiecie, skończycie sobie magistra, ale nie macie doświadczenia, bo przez ten czas nic nie robiliście, nie próbowaliście jakichś rzeczy e, i wtedy jesteście worthless totalnie dla pracodawcy, więc...
No, no. Ale też oczywiście musicie być w miarę inteligentni, bo jakby nie patrzeć, no dobra, ja nie potrzebowałem może tego, czego się nauczyłem w szkole, ale z drugiej strony, gdybym totalnie nie ogarniał niczego przy kompie i bym nie wiedział, jak odpalić jakiś program, no to też bym nic nie zrobił.
No... Wiedza bazowa jest mega jakby potrzebna, ale jeśli chodzi o jakby inwestowanie w dłuższą edukację dalszą, to lepiej zastanowić się nad kierunkiem, który rzeczywiście będzie wam do czegoś potrzebny.
Tak. No, tak żebyście się nie namęczyli i później nic z tego nie będzie.
A jakby wiecie, tak, a zawsze można zrobić jakieś kursy czy coś w tym stylu. Z tego co wiem, to teraz one nawet więcej dają niż studia.
Jasne.
Okej. Pytanie do Dominika. Czy chciałbyś wziąć udział w Tańcu z Gwiazdami? Tylko to jest wziąć, się nie mówi wziąć.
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 E, na pierwszy taki, jakbym miał na szybko odpowiedzieć, to pewnie bym powiedział, że tak, a z drugiej strony ja mam małą obawę. E, wiem, ile trzeba tam włożyć pracy, ile trzeba poświęcić czasu na to. E, jest to taki dość mocny projekt. Poza tym ja nie wiem, czy bym sobie poradził z tym tańcem, więc to by mnie też pewnie stresowało. Każdy odcinek też by mnie stresował, więc musiałbym to bardzo przeanalizować, czy jest to warte tego stresu w moim życiu. O tak.
A ja bym chciał, bym poszedł znowu na widownię i bym ci machał. I bym krzyczał: o, Dominik!
No i tutaj też bym musiał się zastanowić, jaki to by był okres w moim życiu, bo e, wiesz, jakby się e, okazało, że wtedy mam zaplanowane jakieś trzy premiery różnych rzeczy i jeszcze to, no to nie dałbym rady.
Go! Jaki okres? No to nie wiem, ja bym chciał, żebyś poszedł.
Mhm.
Bym ci kibicował.
Dziękuję.
Bym był cheerleaderką. Dajcie tak. mi D, <laughs> dajcie mi O! Dobra, to było akurat ostatnie pytanie i dzwonił budzik, także minęło dokładnie piętnaście i pół minuty.
Jas!
Wyrobiliśmy się z trzydziestoma pytaniami. Powiem ci, że byłeś najszybszym odpowiadaczem na pytania.
No bo tutaj się szybko odpowiada, tu nie ma co.
Ty się nie chciałeś tutaj rozdrabniać nad tymi odpowiedziami. W każdym razie dziękujemy wam bardzo za oglądanie.
Nie, nie, nie.
Zostawiajcie łapki w górę, tak jak mówiłem, pięć tysięcy łapek w górę i pojawia się odcinek z Filipem. Eee, no i my widzimy się, jak go dobudzę.
Jak go dobudzisz.
No i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Pa!
Bye!